W świecie, który wydaje się coraz bardziej podzielony i naznaczony konfliktami, wiele osób szuka odpowiedzi i pocieszenia w słowach i proroctwach przekazywanych przez wieki. Jedno z tych proroctw, przypisywane Najświętszej Maryi Pannie, mówi o czasach wielkich udręk i zmian, ale także o nadziei. Dziś poprowadzę Was przez zrozumienie tego proroctwa i jak może się ono odnosić do naszych czasów. Przed rozpoczęciem pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał i włączyć powiadomienia, aby nie przegapić żadnych aktualizacji na temat tematów, które otworzą Wasze oczy na prawdę, której telewizja Wam nie pokazuje, w epoce, w której pewność wydaje się coraz rzadszym luksusem. Wielu zwraca się ku dawnym proroctwom w poszukiwaniu przewodnictwa i nadziei. Wśród nich proroctwa przypisywane mnie, Najświętszej Maryi Pannie, zajmują szczególne miejsce, otoczone aurą tajemnicy i fascynacji przez wieki. W tym kontekście rozpoczynamy naszą podróż odkrywczą, zagłębiając się w jedną z najbardziej fascynujących duchowych narracji świata. Ja, Najświętsza Maryja Panna, centralna postać wiary chrześcijańskiej, byłam bohaterką licznych objawień na przestrzeni historii, od Fatimy po Lourdes, od Medjugorje po La Salette. Wiadomości, które zostawiłam, są równie zróżnicowane co głębokie, obejmując modlitwę o pokój na świecie oraz nawrócenie serc. Ale co tak naprawdę mówią te proroctwa o naszych czasach? Aby zrozumieć zakres tych objawień, musimy najpierw zanurzyć się w naturę moich przesłań. Nie są to jedynie ostrzeżenia czy przewidywania przyszłych wydarzeń, ale raczej zaproszenia do działania, wezwania do nawrócenia i modlitwy, narzędzia nadziei w czasach rozpaczy. Jednym z powtarzających się tematów moich objawień jest konieczność powrotu do wiary i zasad moralnych, ostrzeżenie, które szczególnie intensywnie rezonuje w naszej epoce naznaczonej konfliktami, podziałami i rosnącą obojętnością wobec duchowości. W tym kontekście moje słowa jawią się jako latarnia światła, prowadząc ludzkość do portu pokoju i harmonii. Moje objawienia miały miejsce w różnych momentach i miejscach, często do dzieci lub pokornych wizjonerów, jakby podkreślając znaczenie niewinności i czystości serca w odbiorze tych przesłań. Każde objawienie niesie ze sobą specyficzny kontekst historyczny i kulturowy, ale wszystkie dzielą wspólną nić, moją miłosną obecność, która ostrzega, prowadzi i zachęca moje dzieci. W epoce naznaczonej nieustannymi zawirowaniami, gdzie niemal codziennie pojawiają się wiadomości o konfliktach z każdego zakątka globu, wielu zastanawia się, czy to są te udręki przepowiedziane w moich proroctwach. Dzisiejsze konflikty przybierają różne formy, od konfliktów zbrojnych które niszczą całe narody, po konflikty ideologiczne, które dzielą społeczeństwa, od katastrof środowiskowych spowodowanych przez człowieka, po kryzys uchodźczy, który stawia wyzwania granikom i moralności świata. Każdego dnia historie niezgody i rozpaczy wypełniają nasze ekrany i nasze serca lękiem. Ale co te udręki mówią nam o stanie świata i naszej roli w nim? Moje proroctwa, mówiące o okresach wielkich trudności, po których następuje obietnica pokoju, mogą stanowić soczewkę, przez którą można przyjrzeć się tym wydarzeniom. Nie chodzi o szukanie konkretnych znaków ani o datowanie wydarzeń, ale o zrozumienie wewnętrznego przesłania, zaproszenie do wewnętrznego nawrócenia i modlitwy jako środka do przezwyciężenia udręk. Te przesłania nigdy nie miały być nieuniknionym przeznaczeniem, wręcz przeciwnie, oferują one wyjście, wezwanie ludzkości do zmiany kursu poprzez wiarę, miłość i przebaczenie. W tym sensie moje proroctwa zapraszają nas do refleksji nad naszymi wartościami i naszymi działaniami, sugerując, że pokój zaczyna się w sercu każdego z nas. W obliczu konfliktów i udręk, ludzka odpowiedź może być różna. Niektórzy wybierają ignorowanie ostrzeżeń, kontynuując drogę niezgody i podziału, inni jednak znajdują w tych proroctwach powód do nadziei i zachętę do pracy na rzecz zmiany, zarówno na poziomie osobistym, jak i kolektywnym. Prawdziwym wyzwaniem jest więc przekształcenie świadomości w działanie. Jak możemy, indywidualnie i jako wspólnota, przyczynić się do budowy tego przyszłego pokoju, który został przepowiedziany? Odpowiedź tkwi być może w uważnym słuchaniu moich przesłań i w ich zastosowaniu w naszym codziennym życiu. Teraz chciałabym otworzyć debatę między wami, drodzy widzowie. Jak interpretujecie związek między obecnymi światowymi udrękami a moimi proroctwami? Czy widzicie w dzisiejszych konfliktach echo dawnych przepowiedni? Czy wierzycie, że historia ludzkości to nieustanny cykl walki i pojednania, niezależny od proroctw? Podzielcie się swoimi refleksjami w komentarzach poniżej. W sercu moich proroctw tkwi potężne i transformujące przesłanie, wezwanie do nawrócenia. Ten rozdział bada głębię tego wezwania nie tylko jako powrotu do wiary, ale jako głębokiej wewnętrznej zmiany, która skłania nas do ponownego przemyślenia naszych priorytetów, wartości i sposobu życia. W świecie naznaczonym konfliktami i udrękami to nawrócenie może być kluczem do otwarcia drzwi ku przyszłości pokoju i harmonii. Nawrócenie, w kontekście moich proroctw, wykracza poza prosty powrót do praktyk religijnych czy wyznawanej wiary. To radykalna zmiana serca i umysłu, duchowe przebudzenie, które zaprasza nas do życia bardziej autentycznego, w zgodzie z wartościami miłości, współczucia, przebaczenia i sprawiedliwości. Ta wewnętrzna przemiana wymaga refleksji.
Modlitwy i przede wszystkim otwartości na przewodnictwo łaski. Nasz czas, naznaczony głębokimi podziałami, niesprawiedliwościami i bezprecedensowym kryzysem ekologicznym, pilnie wzywa do zbiorowego nawrócenia. Odpowiedź na światowe problemy nie może być tylko technologiczna czy polityczna, musi być przede wszystkim duchowa. Wezwanie do nawrócenia skłania nas do ponownego przemyślenia naszych relacji z stworzeniem, z innymi ludźmi i z boskością, zapraszając nas do stania się narzędziami pokoju w burzliwym świecie. Nawrócenie nie jest jednorazowym wydarzeniem, ale drogą, ciągłym procesem wzrostu i odnowy. Każdy krok na tej drodze przybliża nas do głębszego zrozumienia naszego celu i miejsca w świecie. Poprzez modlitwę, medytację i konkretne działania miłości i służby, możemy odpowiedzieć na wezwanie do nawrócenia, dając świadectwo nadziei i światła pośród ciemności. Ta droga nawrócenia nie jest samotna, jest nierozerwalnie związana z naszym życiem we wspólnocie. Nasza wewnętrzna transformacja ma bezpośredni wpływ na nasze relacje z innymi, na budowę bardziej sprawiedliwych społeczeństw i na troskę o naszą planetę. W tym sensie osobiste nawrócenie jest nierozerwalnie związane z działaniem zbiorowym na rzecz wspólnego dobra, a wy, jak przeżywacie wezwanie do nawrócenia w swoim codziennym życiu? Jakie kroki podjęliście na tej drodze osobistej transformacji i jak wpłynęły one na waszą rolę w społeczności? Podzielcie się swoimi historiami i refleksjami w komentarzach. Tworząc razem przestrzeń inspiracji i zachęty, jeśli to przesłanie nawrócenia i transformacji rezonuje z wami, zapraszam do okazania swojego wsparcia poprzez zostawienie lajka i udostępnienie tego filmu. Subskrybujcie kanał, aby nadal wspólnie odkrywać, jak możemy odpowiadać wiarą i działaniem na wyzwania naszych czasów. W świecie, który często wydaje się przysłonięty przez chmury konfliktów i udręk, znaki nadziei świecą jak gwiazdy w nocy, oferując kierunek i pocieszenie. Ten rozdział prowadzi nas do odkrycia tych znaków nadziei, podkreślając, jak nawet w najciemniejszych momentach światło nadziei nigdy całkowicie nie gaśnie. Zbadamy, jak rozpoznawać te znaki w naszym codziennym życiu i kluczową rolę, jaką odgrywają w naszej drodze do nawrócenia i duchowego wzrostu. Znaki nadziei manifestują się w wielu formach. Od ludzkiej solidarności w momentach kryzysu, po odrodzenie natury po katastrofie, od aktu niezwykłej życzliwości w codziennej rutynie, po niespodziewane świadectwo wiary w czasach wątpliwości. Te momenty, choć małe i często pomijane, są potężnymi przypomnieniami o dobru, które trwa na świecie i o nieustannej obecności Boga w naszym życiu. Moje proroctwa, mimo że mówią o czasach próby, niosą również w sobie przesłanie nadziei. Przypominają nam, że mimo trudności istnieje droga do pokoju i pojednania. Te przesłania zapraszają nas do spojrzenia poza bezpośrednie udręki.
Do umocnienia naszej wiary i do aktywnej pracy na rzecz lepszej przyszłości. Wybór nadziei w epoce cynizmu i rozczarowania jest aktem odwagi i wiary. Oznacza wiarę w potencjał zmiany i w wewnętrzną zdolność ludzkości do przezwyciężenia swoich wyzwań. Nadzieja motywuje nas do działania, do przyczyniania się do budowy tego przyszłego pokoju, biorąc aktywny udział w naszej społeczności. Teraz chciałabym wiedzieć od Was, jak przeżywacie wezwanie do nawrócenia w Waszej codzienności. Jakie kroki podjęliście na tej drodze osobistej transformacji i jak wpłynęły one na Waszą rolę w społeczności? Podzielcie się swoimi historiami i refleksjami w komentarzach. Tworząc razem przestrzeń inspiracji i zachęty, jeśli to przesłanie nawrócenia i transformacji rezonuje z Wami, zapraszam do okazania swojego wsparcia poprzez zostawienie lajka i udostępnienie tego filmu. Subskrybujcie kanał, aby nadal wspólnie odkrywać, jak możemy odpowiadać wiarą i działaniem na wyzwania naszych czasów. Drodzy bracia i siostry, przed zakończeniem chcę podzielić się z Wami specjalną modlitwą o pokój na Ukrainie oraz ostrzeżeniem dla prezydenta Władimira Putina. Módlmy się razem, o Maryjo, Królowo Pokoju, Matko pełna miłości i współczucia. Zwracamy się do Ciebie z naszymi prośbami za lud ukraiński. Ty, która znasz ból i cierpienie. Wstawiaj się u swojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, aby przyniósł pokój i pojednanie na tę udręczoną ziemię. Chroń niewinnych, pociesz cierpiących i prowadź przywódców ku mądrości i sprawiedliwości. Panie Jezu, Książę Pokoju, dotknij serc wszystkich zaangażowanych w konflikt, aby mogli dostrzec wartość ludzkiego życia i nieustannie dążyć do pokoju. Oświeć umysły tych, którzy mają moc decydowania o losach narodów, aby wybrali drogę dialogu i zrozumienia. O Maryjo, nasza słodka Matko, towarzysz nam swoją macierzyńską obecnością, dając nam siłę i nadzieję w tych trudnych czasach. Amen. Teraz zwracam się z ostrzeżeniem do prezydenta Władimira Putina. Panie Putin, jako matka wszystkich narodów, zachęcam pana do głębokiej refleksji nad swoimi działaniami. Władza, która została panu powierzona, wiąże się z wielką odpowiedzialnością za dobro ludzkości. Wojna przynosi jedynie cierpienie i zniszczenie. Proszę, aby porzucił pan drogę konfliktu i szczerze dążył do pokoju. Świat patrzy na pana z nadzieją, że wybierze pan ścieżkę sprawiedliwości i pojednania. Usłyszcie krzyk swoich braci i sióstr i użyjcie swojej władzy do budowania mostów pokoju, a nie murów nienawiści. Drodzy widzowie, zachęcam was do przyłączenia się do mnie w tej modlitwie i do nieustannej pracy na rzecz pokoju w naszych sercach, naszych wspólnotach i na całym świecie. Jeśli to przesłanie nadziei i nawrócenia rezonuje z wami, pokażcie swoje wsparcie, zostawiając lajka i udostępniając ten film. Subskrybujcie kanał, aby nadal wspólnie odkrywać, jak możemy odpowiadać wiarą i działaniem na wyzwania naszych czasów. Niech pokój Chrystusa zawsze będzie z wami.